Czasami zastanawiasz się, dlaczego ludzie zaczynają traktować cię z mniejszym szacunkiem, choć nic złego im nie zrobiłeś. Prawda jest taka, że reputacja nie upada nagle. Niszczy się powoli, przez małe codzienne nawyki, które wydają się niewinne. To mogą być twoje słowa, twoje reakcje, a nawet twoje milczenie. I właśnie te nawyki sprawiają, że inni zaczynają patrzeć na ciebie inaczej. Stoicy ostrzegali, że człowiek powinien najpierw pilnować samego siebie, zanim zacznie poprawiać świat. Jeśli nie rozpoznasz i nie zmienisz tych zachowań, możesz sam podcinać gałąź, na której siedzisz. Dziś zobaczysz dwanaście nawyków, które powoli, krok po kroku, niszczą twój szacunek w oczach innych. Numer jeden. Plotkujesz o innych. To jeden z najbardziej podstępnych nawyków. Zaczyna się niewinnie. Rozmowa przy kawie. Kilka zdań o tym, co ktoś zrobił albo powiedział. Wydaje się, że to drobiazg, sposób na rozluźnienie atmosfery. Ale każdy, kto słyszy, że mówisz źle o innych, podświadomie myśli, skoro opowiadasz takie rzeczy o nim, to co mówisz, kiedy chodzi o mnie? Stoicy wiedzieli, że słowa mają wagę. Epiktet mówił, że to, co powtarzasz, zaczyna kształtować twoją duszę. A plotka to nie tylko obciążenie dla osoby, o której mówisz, ale i dla ciebie, bo odbiera ci zaufanie i czystość charakteru. Pomyśl o sytuacji w pracy albo w szkole, gdzie ktoś opowiadał historię o innych. Ludzie słuchali, czasem się śmiali, ale zauważyłeś coś? Mało kto takiej osobie powierzyłby własną tajemnicę. Nikt nie mówi tego głośno, ale wszyscy zaczynają trzymać dystans. I właśnie tak reputacja sypie się po cichu. Jeden komentarz, jedno zdanie wypowiedziane w nieodpowiednim towarzystwie i ktoś, kto miał ci ufać, zaczyna patrzeć inaczej. Plotka to cichy sabotaż własnego wizerunku. Stoicy zachęcali, by rozmawiać o ideach, nie o ludziach. Marek Aureliusz pisał w swoich rozmyślaniach, że człowiek, który traci czas na cudze błędy, zaniedbuje własne życie. Zamiast więc powtarzać, kto z kim się spotyka albo kto się pomylił, zacznij używać rozmów do czegoś, co buduje. Wtedy ludzie będą pamiętać twoje słowa jako coś wartościowego, a nie jako truciznę, której trzeba się wystrzegać. Numer dwa. Obiecujesz i nie dotrzymujesz swojego słowa. Nic tak nie niszczy reputacji jak puste słowa. Mówisz, będę o ósmej, ale przychodzisz spóźniony. Obiecujesz, że pomożesz, ale w ostatniej chwili odwołujesz. Dla ciebie to może być drobiazg, dla innych sygnał, że na ciebie nie można liczyć. Reputacja nie ginie w jednej chwili, ale za każdym razem, gdy twoje słowo mija się z czynem, ktoś wykreśla cię z listy osób godnych zaufania.
Pamiętam historię znajomego, który zawsze wszystkim obiecywał pomoc, czy to w przeprowadzce, czy w przygotowaniach do imprezy. I w dziewięciu na dziesięć przypadków nie pojawiał się, tłumacząc się nagłymi obowiązkami. Na początku wszyscy byli wyrozumiali, ale po roku nikt już nie liczył na jego obecność, nawet gdy obiecywał najbardziej przekonująco. Stracił coś ważniejszego niż zaproszenia, stracił szacunek. Seneka pisał, że człowieka poznaje się po tym, jak wywiązuje się ze swoich zobowiązań, a nie po tym, co obiecuje. Bo łatwo jest mówić pięknie, trudniej działać konsekwentnie. A tu właśnie zaczyna się twoja reputacja, w drobnych, codziennych sytuacjach. Nie musisz robić wielkich gestów, wystarczy, że twoje słowo będzie solidne. Gdy mówisz tak, niech to będzie tak. Gdy wiesz, że nie dasz rady, powiedz nie. Stoicy uczyliby, że konsekwencja w słowach to fundament charakteru. To twoja niewidzialna tarcza. Kiedy inni wiedzą, że można na tobie polegać, bronią twojego imienia nawet wtedy, gdy cię nie ma w pokoju. A kiedy twoje słowa są bez pokrycia, reputacja sypie się jak budynek bez fundamentów, szybko i bez ostrzeżenia. Numer trzy. Przerywasz innym. Możesz myśleć, że to tylko drobny nawyk, wynik entuzjazmu albo chęci szybkiego podzielenia się swoim zdaniem. Ale prawda jest taka, że gdy przerywasz ludziom, wysyłasz im bardzo jasny sygnał. To, co ja mam do powiedzenia, jest ważniejsze od twoich słów. Nawet jeśli robisz to nieświadomie, nawet jeśli wcale nie chcesz nikogo lekceważyć, inni odbierają to jako brak szacunku. Z czasem ludzie zaczynają cię omijać w rozmowach, bo wiedzą, że nie potrafisz naprawdę słuchać. Znasz pewnie kogoś, kto podczas spotkania rodzinnego albo firmowego nie pozwala nikomu skończyć zdania. Każdy temat musi przejąć, dodać swoje trzy grosze, poprawić albo opowiedzieć lepszą historię. W efekcie inni milkną, bo i tak nie mają szansy się wypowiedzieć. Ta osoba myśli, że dzięki temu jest w centrum uwagi, a tak naprawdę traci szacunek, bo rozmowa to wymiana, a nie scena dla jednego aktora. Stoicy podkreślali wagę słuchania. Epiktet mówił, że mamy dwoje uszu i tylko jedne usta, żeby więcej słuchać, a mniej mówić. To nie przypadek. Kto potrafi słuchać do końca, zdobywa nie tylko informacje, ale i zaufanie. Gdy zaczniesz pozwalać innym mówić, nawet jeśli czasem wydaje ci się to nudne czy zbyt długie, okażesz cierpliwość, a ludzie poczują się ważni. A to zmienia wszystko, bo w oczach innych stajesz się osobą, która daje przestrzeń i szanuje cudze słowa. Numer cztery. Wieczne narzekanie. Każdy ma prawo się wyżalić, to naturalne, ale gdy narzekanie staje się twoim codziennym językiem, Inni zaczynają uciekać od ciebie, nawet jeśli tego nie mówią głośno. Bo życie obok kogoś, kto zawsze znajdzie powód do krytyki, jest jak noszenie ciężkiego plecaka. Męczy, nawet jeśli się tego nie zauważa od razu. Ludzie zaczną cię kojarzyć nie z tym, kim jesteś naprawdę, tylko z twoim ciągłym narzekaniem. Wyobraź sobie współpracownika, który codziennie ma coś złego do powiedzenia, że szef zły, że projekt bez sensu, że pogoda fatalna. Nawet jeśli na początku inni przytakują, po jakimś czasie zaczynają się odsuwać, bo wiedzą, że ta osoba zawsze wciągnie ich w spiralę negatywności. Narzekanie jest zaraźliwe, a kto ciągle je powtarza, staje się kimś, kogo lepiej unikać. Stoicy uczyliby, że narzekanie nie zmienia świata. Marek Aureliusz pisał, że lepiej przyjąć rzeczy takimi, jakie są i działać tam, gdzie masz wpływ, niż spalać się na skargi, bo deszcz nie przestanie padać tylko dlatego, że marudzisz, a trudny projekt nie stanie się łatwiejszy od twojego biadolenia. Zamiast tego możesz albo podjąć działanie, albo zaakceptować to, na co wpływu nie masz. I w tym właśnie tkwi mądrość. Nie marnować energii na to, co poza twoją kontrolą. Numer pięć. Spóźniasz się bez powodu. Może myślisz, że pięć czy dziesięć minut to nic wielkiego. Może tłumaczysz się korkami, trudnym dniem albo zwyczajnym zapomnieniem. Ale prawda jest taka, że kiedy regularnie się spóźniasz, wysyłasz innym jasny komunikat. Ich czas jest mniej ważny od twojego, a czas to jedna z nielicznych rzeczy, której nigdy nie da się odzyskać. Dlatego każda minuta, którą zabierasz innym, sprawia, że w ich oczach tracisz szacunek. Każdy z nas zna taką osobę, która zawsze się spóźnia na spotkania towarzyskie, na zebrania w pracy, nawet na rodzinne obiady. Z początku wszyscy machają ręką, tak już ma, trzeba się przyzwyczaić. Ale po jakimś czasie nikt już nie traktuje jej poważnie. Ludzie zaczynają ustawiać spotkania wcześniej, licząc się z tym, że i tak się spóźni. To nie jest drobnostka. To sygnał, że twoje słowo i twoje zobowiązania są mało warte. Stoicy mieli obsesję na punkcie czasu. Seneka pisał, że nie jesteśmy skąpi, kiedy chodzi o pieniądze, ale rozrzutni, gdy mowa o godzinach i minutach naszego życia. Jeśli chcesz być traktowany poważnie, szanuj czas, swój i innych.
Bo punktualność to nie pedanteria, to znak, że umiesz dotrzymać słowa i rozumiesz wartość tego, co nieodwracalne. Numer sześć. Mówisz tylko o sobie. Nic tak szybko nie niszczy twojego wizerunku, jak rozmowa, w której istniejesz tylko ty. Kiedy każda historia musi być o tobie, każdy problem musi kończyć się twoim doświadczeniem, a każde osiągnięcie kogoś innego musisz przyćmić własnym. Ludzie mogą się do ciebie uśmiechać, ale w środku czują, że ich lekceważysz. A z czasem zaczynają unikać rozmów z tobą, bo wiedzą, że zawsze sprowadzisz wszystko do siebie. Przypomnij sobie spotkanie, gdzie ktoś ciągle przerywał, żeby dorzucić własną historię. Ktoś opowiada o trudnym dniu, a ta osoba od razu kontruje: to nic, ja miałem gorzej. Ktoś mówi o sukcesie, a ona od razu dodaje: to nic, ja zrobiłem większy. Takie zachowanie nie buduje więzi, tylko ją niszczy, bo prawdziwa rozmowa polega na wymianie, a nie na konkursie. Epiktet przypominał, że człowiek mądry więcej słucha niż mówi, a Marek Aureliusz pisał, że nie chodzi o to, by ciągle mówić o sobie, ale by żyć tak, aby inni mogli zobaczyć twoje wartości w twoich czynach. Kiedy przestajesz skupiać się tylko na sobie i zaczynasz naprawdę interesować się drugim człowiekiem, twoja reputacja rośnie. Bo ludzie czują, że są dla ciebie ważni. A to jest coś, czego nie da się udawać. Numer siedem. Tłumaczysz się zamiast przyznać do błędu. Każdy z nas popełnia błędy. To naturalne. Ale to, co naprawdę niszczy twoją reputację, to nie same potknięcia, tylko to, jak na nie reagujesz. Jeśli za każdym razem, gdy coś zawalisz, zaczynasz szukać wymówek, obwiniać okoliczności albo innych ludzi, wysyłasz sygnał, że brakuje ci odwagi. Ludzie mogą zrozumieć twoją pomyłkę, ale tracą szacunek, gdy widzą, że nie potrafisz wziąć odpowiedzialności. Wyobraź sobie współpracownika, który spóźnił się z oddaniem raportu. Zamiast przyznać, nie zdążyłem, to moja wina. Zaczyna mówić, że komputer się zawiesił, że ktoś inny nie dostarczył danych na czas, że miał zbyt dużo obowiązków. I tak za każdym razem. W pewnym momencie nikt już nie traktuje go poważnie, bo każdy wie, że on zawsze znajdzie wytłumaczenie, tylko nigdy nie znajdzie w sobie winy. To właśnie w taki sposób reputacja sypie się powoli, kawałek po kawałku.
Stoicy uczyli, że prawdziwa siła to przyjęcie rzeczywistości taką, jaka jest. Marek Aureliusz pisał, że człowiek, który potrafi spojrzeć na swoje błędy bez lęku i bez ucieczki, staje się naprawdę wolny, bo dopiero wtedy może się zmienić. Gdy przestajesz szukać wymówek, zaczynasz działać i to właśnie budzi szacunek. Nie twoja perfekcja, ale twoja odwaga w przyznaniu się do potknięć. Numer osiem. Wnosisz chaos zamiast spokoju. Każde środowisko, praca, rodzina, przyjaciele potrzebuje równowagi. Ale są ludzie, którzy zamiast ją wzmacniać, ciągle ją burzą. Przychodzą spóźnieni, podnoszą głos, wprowadzają nerwową atmosferę zamiast szukać rozwiązań. Może tego nie widzą, ale inni coraz częściej oddychają z ulgą, kiedy ich nie ma. Bo chaos, który roznosisz wokół siebie, zawsze odbija się na tym, jak jesteś postrzegany. Każdy zna osobę, która potrafi jednym zdaniem zniszczyć dobry nastrój. W pracy to ktoś, kto zamiast uspokoić zespół w trudnej sytuacji, zaczyna panikować. W domu ktoś, kto przychodzi i od razu podnosi głos, obwinia, krytykuje. W efekcie ludzie zaczynają się dystansować, bo nikt nie chce żyć w ciągłym napięciu. To jeden z nawyków, który szczególnie szybko niszczy twoją reputację, bo wszyscy pragną spokoju, a nie chaosu. Stoicy traktowali spokój jako najwyższą cnotę. Epiktet mówił, że to nie rzeczy nas niepokoją, ale nasze osądy o nich. A więc jeśli umiesz zachować równowagę w trudnych momentach, dajesz innym poczucie bezpieczeństwa. I odwrotnie, jeśli tworzysz zamęt, pokazujesz, że nie panujesz nad sobą, a człowieka, który nie panuje nad sobą, inni nie będą szanować. Numer dziewięć. Mówisz źle o sobie. Może wydaje ci się, że to tylko skromność albo żart. Ale jeśli ciągle umniejszasz samemu sobie, powtarzasz: jestem beznadziejny, pewnie znowu zawaliłem, nic ze mnie nie będzie. Inni zaczynają wierzyć w te słowa. Ludzie patrzą na ciebie nie tylko przez pryzmat twoich działań, ale także przez to, jak sam siebie przedstawiasz. Jeżeli sam siebie lekceważysz, inni też zaczną to robić. Wyobraź sobie kolegę, który zawsze przed prezentacją mówi: pewnie będzie kiepsko, ja się do tego nie nadaję. Nawet jeśli jego wystąpienie wychodzi nieźle, w pamięci ludzi zostaje ten brak wiary.
I za każdym razem, gdy coś mu się uda, mówią, cóż, tym razem miał szczęście. Samym swoim nastawieniem odbiera sobie respekt, który mógłby zyskać. Stoicy podkreślali, że to, co powtarzamy w myślach i na głos, kształtuje naszą duszę. Marek Aureliusz pisał, że życie człowieka jest tym, czym czynią je jego myśli. Jeśli twoje myśli i słowa stale cię poniżają, powoli niszczysz własny obraz w oczach innych. To nie jest pokora, to samosabotaż. Pokora polega na tym, że nie stawiasz się ponad innych, ale też nie traktujesz siebie jak śmiecia. Numer dziesięć. Uciekasz od odpowiedzialności. Każdy z nas czasem chciałby się schować, powiedzieć, to nie moja sprawa, to nie moja wina, niech ktoś inny się tym zajmie. Ale kiedy zbyt często uciekasz od odpowiedzialności, inni zaczynają widzieć w tobie kogoś, kto nie dorósł do tego, by mu ufać. I reputacja sypie się w oczach współpracowników, przyjaciół, a nawet rodziny. Pomyśl o sytuacji, gdy w pracy pojawił się problem. Projekt niezrealizowany na czas, klient niezadowolony. Zamiast poszukać rozwiązania, ktoś zaczyna od razu mówić, to dział marketingu zawalił, to szef źle ustalił, to nie moja rola. W efekcie nie tylko problem zostaje, ale też wszyscy wiedzą, że na tę osobę nie ma co liczyć, bo ucieka od odpowiedzialności jak od ognia. Epiktet powtarzał, że szczęście zależy od tego, jak używamy rzeczy w naszej mocy, a jednym z największych darów, jakie mamy, jest możliwość wzięcia odpowiedzialności, bo wtedy pokazujemy, że panujemy nad sobą i swoimi wyborami. Ucieczka od odpowiedzialności wydaje się bezpieczna, ale to krótkotrwała ulga. W dłuższej perspektywie odbiera ci poważanie i czyni cię kimś, kogo nikt nie traktuje jako filaru, tylko jako cień. Numer jedenaście. Brak kontroli nad emocjami. Nic tak szybko nie niszczy twojego obrazu w oczach innych, jak wybuchy gniewu, nieopanowane reakcje albo przesadna nerwowość. Możesz być świetnym specjalistą, lojalnym przyjacielem czy dobrym człowiekiem, ale jeśli w kluczowych momentach wybuchasz, krzyczysz, trzaskasz drzwiami czy dajesz się ponosić emocjom, ludzie zaczynają cię omijać, bo nie wiedzą, czego się po tobie spodziewać. Wyobraź sobie współpracownika, który przy każdym problemie podnosi głos. Wystarczy drobiazg, źle wysłany mail albo literówka w raporcie, a on wybucha. Albo znajomego, który podczas zwykłej rozmowy od razu obraża się czy zaczyna kłócić. Nawet jeśli później przeprasza, w głowie ludzi zostaje obraz kogoś nieobliczalnego, a reputacja, raz nadwyrężona w ten sposób, odbudowuje się bardzo powoli. Stoicy wierzyli, że prawdziwa potęga rodzi się z panowania nad sobą.
Marek Aureliusz pisał, że zwycięstwo nad własnym wnętrzem przewyższa nawet podbój miast. To nie tylko mądrość, ale wyzwanie rzucone każdemu z nas. Siła człowieka nie objawia się w gwałtownej reakcji, lecz w spokojnym trwaniu tam, gdzie inni tracą kontrolę. To właśnie cisza serca, a nie krzyk gniewu, budzi prawdziwy respekt. Numer dwanaście. Udawanie kogoś, kim nie jesteś. Możesz przez chwilę zyskać sympatię, udając kogoś innego, ale prędzej czy później prawda i tak wyjdzie na jaw. Ludzie błyskawicznie wyczuwają nieszczerość. Gdy na siłę starasz się być zabawny, choć wcale taki nie jesteś, gdy snujesz historie, które brzmią jak wymyślone, gdy przybierasz cudze pióra. Zamiast zyskać podziw, tracisz wiarygodność i zaufanie. Każdy zna kogoś, kto chce imponować na spotkaniach. Opowiada o osiągnięciach, które trudno sprawdzić, chwali się znajomościami, które brzmią podejrzanie, albo zmienia swoje zdanie w zależności od tego, z kim akurat rozmawia. Na początku niektórzy mogą dać się nabrać, ale z czasem ludzie zaczynają dostrzegać, że coś tu nie gra. I wtedy pojawia się najgorsza etykieta – nieszczery. A reputacja zbudowana na udawaniu nie tylko się kruszy, ona znika całkowicie. Stoicy podkreślali wagę autentyczności. Seneka pisał, że człowiek, który próbuje żyć cudzym życiem, zawsze będzie nieszczęśliwy. Bycie sobą może nie da ci szybkich oklasków, ale daje coś trwalszego – spójność. A spójność to fundament szacunku. Bo jeśli jesteś taki sam w rozmowie prywatnej, w pracy i w sytuacjach trudnych, ludzie wiedzą, że mogą ci ufać. Dwanaście nawyków. Każdy z nich wydaje się drobiazgiem. Plotka, spóźnienie, narzekanie, wymówka, wybuch emocji czy chwila udawania. Ale właśnie te drobiazgi tworzą obraz, który inni o tobie mają. I kiedy powtarzasz je dzień po dniu, twoja reputacja kruszy się jak mur podmywany przez deszcz. Powoli, niemal niezauważalnie, aż pewnego dnia zostaje z niej tylko ruina. Stoicy powtarzali, że człowiek powinien bardziej obawiać się własnych słabości niż tego, co robią inni. Bo wrogowie mogą cię zranić tylko z zewnątrz, ale twoje nawyki mogą zniszczyć cię od środka. Jeśli chcesz być traktowany poważnie, zacznij od tego, by szanować samego siebie. Zadaj sobie pytanie, które z tych nawyków są twoimi codziennymi błędami? Czy potrafisz się spóźniać i mówić, nic się nie stało? Czy obiecujesz bez pokrycia? Czy wnosisz chaos zamiast spokoju?
Jeżeli tak, to masz przed sobą pracę, ale też wielką szansę, bo każdy z tych nawyków można zmienić. Marek Aureliusz pisał, że człowiek powinien żyć tak, jakby każdy dzień był jego ostatnim. Gdybyś miał dziś zostawić po sobie obraz, czy chciałbyś, by inni zapamiętali cię jako kogoś, kto narzekał, spóźniał się i unikał odpowiedzialności? Czy jako kogoś, kto był spokojny, konsekwentny i prawdziwy? Ta decyzja należy tylko do ciebie. Twoja reputacja nie jest budowana wielkimi gestami. Jest budowana codziennie, w twoich słowach, w twoich reakcjach, w tym, czy dotrzymujesz obietnic i czy potrafisz słuchać. To ciche wybory, które z czasem stają się twoim obrazem. Dlatego jeśli chcesz, by inni cię szanowali, zacznij od jednego prostego kroku. Wybierz dzisiaj jeden z tych nawyków i odwróć go. Zamiast narzekać, znajdź rozwiązanie. Zamiast przerywać, posłuchaj. Zamiast udawać, bądź sobą. Bo małe zmiany prowadzą do wielkich rezultatów. I pamiętaj, szacunek innych zaczyna się od szacunku do samego siebie. A jeśli tego się nauczysz, twoja reputacja będzie silniejsza niż jakiekolwiek słowo rzucone przeciwko tobie.